Cześć, mam na imię Konrad i dzisiaj jesteśmy przy mini elektrycznym, żeby opowiedzieć o funkcji aktywnego tempomatu i systemach asystujących kierowcy. Dlaczego akurat przy tym samochodzie? Zapraszam do oglądania. W Mini wyróżniamy dwa systemy utrzymujące prędkość na drodze. Pierwszy system to regulator prędkości z funkcją hamowania, czyli klasyczny uproszczony tempomat. Czyli jest to system, który utrzymuje nam założoną prędkość, a funkcja hamowania oznacza, że w przypadku jazdy ze wzniesienia tej prędkości samochód nie nabiera. Natomiast bohaterem naszego odcinka jest ten drugi system, czyli tempomat aktywny. Tempomat aktywny jest to tempomat, który nie tylko utrzymuje nam prędkość, ale również odległość od samochodu jadącego przed nami i samodzielnie hamuje. Jest to system szczególnie przewidziany z myślą o jeździe w trasie, na autostradzie czy na drodze ekspresowej. I takie było też zamierzenie wprowadzenia tego systemu. Dlatego też Mini miało ten system w funkcjonalności w przedziale od 30 do 140 km na godzinę. I tak też ten system działał. W przypadku na przykład jazdy na trasie utrzymywał nam nie tylko prędkość, ale i odległość. Czyli przykładowo ustawiamy tempomat na 130 km na godzinę, samochód przed nami jedzie 120 km na godzinę, to nasz samochód dojedzie do samochodu jadącego przed nami, spowolni samodzielnie do prędkości 120 km na godzinę i będzie utrzymywał tą odległość. Natomiast teraz w wersji poliftingowej, czyli od produkcji marcowej bieżącego roku, Mini zyskało funkcję Stop and Go dla tego tempomatu, to znaczy, że działa ona od 0 km na godzinę. Oznacza to, że funkcja tempomatu aktywnego stała się teraz niezwykle przydatna w przypadku jazdy miejskiej. Co to znaczy? To znaczy, że w przypadku jazdy w korkach ustawiamy sobie prędkość, powiedzmy 50 km na godzinę i samochód samodzielnie nam spowalnia do zera, a następnie możemy ruszyć, zaraz opowiem w jaki sposób, i samochód dalej tą prędkość i odległość od samochodu jadącego przed nami utrzymuje. Niezwykle przydatna funkcja, bardzo praktyczna do jazdy po mieście, całkowicie zwalniająca niejako nas z obsługi pedału zarówno gazu, jak i hamulca. Więc teraz mini elektryczne, którym jeździmy, którym i tak możemy obsługiwać samochód niejako jednym pedałem, czyli pedałem gazu, dlatego że samochód elektryczny ma wysoką rekuperację, czyli odzyskiwanie tej energii w przypadku zdejmowania pedału gazu.
i dzięki temu nie musimy używać hamulca, teraz zyskał jeszcze dodatkową funkcjonalność. Pokażmy sobie, jak ten tempomat aktywny działa. Na kierownicy mamy przycisk, który służy do uruchamiania tempomatu aktywnego. Jest to środkowy przycisk po lewej stronie. Naciskając go, tempomat aktywny się uruchamia i następnie uzyskujemy dostęp do regulacji czterostopniowej odległości, jaką samochód ma utrzymywać od samochodu jadącego przed nami. Czyli możemy ustawić, że ta odległość ma być większa, jeszcze większa, bądź też największa i samochód wcześniej zaczyna hamować, bądź też jeżeli stoimy na przykład w gęstym korku i prędkości są niewielkie, wtedy rekomenduję, żeby tą odległość zmniejszyć. Samochód samodzielnie teraz nam spowalnia. Ja nie obsługuję ani pedału gazu, ani pedału hamulca. Dojeżdża do autobusu, który znajduje się przed nami. I teraz uwaga, żeby ruszyć, <clears throat> nie zatrzymaliśmy się do zera, więc samochód rusza samodzielnie. Natomiast w przypadku, gdybyśmy się zatrzymali do zera, musimy dać sygnał tempomatowi aktywnemu, żeby samochód nam ruszył do przodu. Wtedy używamy albo pedału gazu na zasadzie muśnięcia i dania sygnału, że to jest czas, żeby ruszać, bądź też ponownie używamy przycisku tempomatu aktywnego, a konkretnie plusiku, czyli zwiększenia prędkości. Po co ten system? Ano po to, że w przypadku, gdy na przykład stoimy przed światłami, samochód nie rozpoznaje, czy światło jest czerwone czy zielone, stąd też ten sygnał do rozpoczęcia jazdy musimy wydać samodzielnie. Są to kwestie bezpieczeństwa. Natomiast od tego momentu cała jazda odbywa się autonomicznie. W tym momencie samochód nam sam spowolnił, zatrzymaliśmy się do zera. Kiedy światło zaświeci się zielone, samochód będzie mógł ponownie ruszyć. We wstępie wspomniałem o tym, że ten system jest szczególnie rekomendowany do samochodu elektrycznego. Wynika to z tego, że samochód elektryczny doskonale jest zarządzany przez tempomat aktywny w funkcji rekuperacji, czyli odzyskiwania energii elektrycznej. To znaczy, że w przypadku, że ilość mocy, jaką samochód daje, żeby przyspieszyć, oraz to, jak samochód zwalnia, jest rewelacyjnie zarządzane przy tempomacie aktywnym. Oznacza to, mówiąc już wprost, że zasięg samochodu elektrycznego się tylko wydłuża przy używaniu tempomatu aktywnego. Żeby korzystać z funkcji tempomatu aktywnego, nasze Mini musi być wyposażone również w systemy asystujące kierowcy. Jest to szereg systemów, wśród których tempomat aktywny jest tylko jedną z tych opcji. Jest on odpowiedzialny m.in. za system utrzymania pasa ruchu. To znaczy, że system Ostrzega nas przed tym, jeżeli najeżdżamy na linię, kierownica zaczyna wibrować, pojawia się komunikat i wtedy wiemy, że należy ponownie ten pas utrzymać. Kolejną opcją jest ostrzeganie przed kolizją. Na centralnym wyświetlaczu na środku naszego mini mamy obok trójkąta ostrzegawczego przycisk również do tych systemów asystujących kierowcy. Mamy tutaj możliwość wyboru, które systemy mają być włączone. Przede wszystkim są to ostrzeganie przed kolizją. W przypadku, gdy z tempomatu aktywnego nie korzystamy, zbyt szybko zbliżamy się do samochodu, który jedzie przed nami, system zacznie nas ostrzegać dźwiękowo, wizualnie o tym, że za szybko się zbliżamy. W ostateczności przygotuje nam układ hamulcowy do nagłego hamowania, a kiedy hamowanie już będzie, kiedy kolizja będzie już nieunikniona, system zredukuje nam tą prędkość, żeby ograniczyć skutki zderzenia. Kolejną informacją jest ostrzeżenie przed pieszym, który może wtargnąć nam na jezdnię, a także czytanie znaków. Na centralnym wyświetlaczu obok informacji o tempomacie aktywnym pojawia się również ograniczenie prędkości. System ułatwia nam zarządzanie tą prędkością, to znaczy w przypadku ustawiania prędkości dla tempomatu, z jaką samochód ma się poruszać, ustawiamy ją po prostu do ograniczenia prędkości, które wyświetla się od razu obok. Tym sposobem cały czas utrzymujemy prędkość zgodnie z przepisami ruchu drogowego. No dobra, ale teraz pewnie się wszyscy zastanawiacie, ok, mówisz o tych systemach, ale czy te wszystkie systemy asystujące są warte swojej ceny? Otóż odpowiadam, że tak. Dla kogo są to te systemy? Dla kogoś, kto dużo podróżuje poza miastem, czyli używa tego samochodu mini głównie na trasie. Tempomat aktywny sprawdzi się rewelacyjnie. Zapewni nas zabezpieczy nas przed jakimś brakiem w koncentracji, czyli na przykład jedziemy sobie już czwartą godzinę na drodze, nagle samochód przed nami zaczyna hamować, tempomat aktywny zadziała i nas przed tym ochroni. W przypadku jazdy po mieście, a przecież mini do tego głównie jest stworzone, do jazdy po mieście, te systemy sprawdzą się jeszcze lepiej, dlatego że świetnie działają w przypadku jazdy w korku. Zabezpieczają nas przed wbiegnięciem pieszego na drogę. Zabezpieczają nas przed kolizją, czyli ostrzegają nas przed tym, jeżeli zbyt szybko zbliżamy się do samochodu, który jedzie przed nami. Systemy asystujące, komplet systemów asystujących kierowcy to jest krok w nowoczesność, w innowacyjność, w jaką wkracza również mini. Ograniczenie prędkości wyświetla się na centralnym wyświetlaczu, czyli samochód czyta nam znaki drogowe i pokazuje nam aktualne ograniczenie prędkości. Myślę, że dla kierowców mini jest to funkcja niezwykle interesująca, która daje nam poczucie tego, z jaką prędkością aktualnie możemy się poruszać.
A nie ukrywajmy, że Mini kusi przed naciśnięciem pedału gazu trochę mocniej. Dlatego z całą pewnością mówię, tak, systemy asystujące są warte. Czy jeździcie dużo po mieście, czy więcej na trasie? W obu tych przypadkach systemy sprawdzą się rewelacyjnie. Jak widzicie, Mini to nie tylko marka zapewniająca gokartową radość z jazdy, nie tylko świadomość poruszania się czymś absolutnie wyjątkowym, ale również systemy zapewniające większe bezpieczeństwo i poprawiające nasz komfort. Pamiętajcie o polajkowaniu tego filmu, zasubskrybowaniu naszego kanału i do zobaczenia w salonach Mini Bawaria Motors. Do zobaczenia, cześć!